Siema, siema, tutaj LensskyMinecraft, a dzisiaj będę grać z moim kolegą w Bedwars. Dobra, no to jesteśmy w rundzie. Ja budowuję, jak to?
Ja
Ja budowuję.
No. Gram na Hypixelu, więc będę kochać Fireboli, jak zawsze robię. Nie wiem, teamu czy na Diax? Ja bym
Bo...
Pilnuj, czy nie idę.
No a postawiłem źle endstone'a.
Dobra, tak żebyś obudował całe.
No postawiłem źle endstone'a, poczekaj, kupię sobie kilof najpierw.
Budują się. Na Speed Bridge'u chyba, no. Na speedzie.
A do nas czy...
Na speedzie budują się.
A do nas się budują, czy...
Tak. Nie, no diaksy są.
Ty się teraz z nimi klepiesz, tak?
Dobra, buduję. Zabiję dwóch, zabiję dwóch, zabiję dwóch.
Dwóch?
Niestety zginąłem przy tym, ale dwóch zabiję.
Ale dwóch zabiłeś, tak?
Tak, dwóch zabiję. Oni mają tylko wełnę.
Dobra, no to bij. To kosztowało ten meczek. 10 10.
No nie budują się. Idzie, idzie, idzie do nas, idzie. Help.
Ile?
Mam 2 HP. Dobra, leży. Szybko.
Rzuciłem go, ja też spadłem.
O, dobrze.
Przynajmniej padł. Też.
Buduję do niego od góry. Okej, chłop na autoklikarze. Fajnie, fajnie, fajnie. I kurde, ale jak na autoklikarze się gra.
On idzie do nas teraz, czy nie?
Nie wiem, no pewnie idzie, ale chłop na autoklikarze się jeszcze chwali. Idzie! Jest tu.
Jest.
Widzisz, co on robi? Bo to na autoklikarze jest taki.
Ma mało. Dobra, nice.
Drugi idzie. Chyba. Rzucam mapkę. Idzie.
No co ja zrobiłem?
Jest chyba. Kampi się.
Ja spadłem. Nie, nie, nie wnikaj, please. Widzowie też nie wnikajcie.
Nie, on się chyba nie kampi się. Idzie do nas.
To poczekaj. Już wychodzę tam.
Dobra, ma akcję. Ale to mu zabudowałem. Dwóch idzie. Idzie. No nie, no jak od góry to... Nie! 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 Nie, naprawdę.
Nie, leżę.
Nie gadaj. I oni we dwóch są?
No, pewnie
No nie, nie rzuciłeś ani jednego, naprawdę? Chłopie, jeden od dołu idzie, drugi od... Takie
przypał.
<laughs> Idzie do nas w górę. Nie wierzę w to, no nie no, fucking game.
I się ma TNT to... No nie wiem, ale nie sądzę, żeby miała.
No nie, o nie, no, będę się kampić.
No nie ma.
Czy pilnujesz go?
No. Tylko nie mówię ci, że z nim wygram. Jakbym zaryzykował.
Przeskoczy na mnie. No Maciej, musisz. Ty i wygrana to się równa.
Udaję, że go nie pilnuję.
Nie no, ja nie mogę.
Zniszczyli łóżko chyba. Właśnie.
Tak, zniszczyłem już. Dlatego zginąłem. To było specjalnie, nie tak, że zginąłem, to wcale nie tak.
Dobra, dobra. <laughs> On idzie, jest z tyłu bardziej teraz tam.
Dobra. No i będzie teraz ciągle nam się... Super. Skacze! Nie. Udaję, że wchodzę do bazy, to szybko. Widzę go. Dobrze, klep go, klep go, klep go.
Leży.
Ziomek mnie zaskoczył do partii, bo...
Leży, leży.
Co się dzieje? Nie wiem, TNT ma pewnie. Nie, nie, jaki bambo. Nie wiem, dobra, chcę go zniszczyć. Dawaj go.
No nice.
Zginąłem. Dobra. Nie zniszczy nam łóżka przy okazji.
Poczekaj, a postawiłeś się endstone tam, tak?
No, w ogóle... Nie wiem, czy to mogę powiedzieć na odcinku.
Ja bym ogarnął diaksy. Więcej. Na Sharpnessa. Czy coś tego typu.
Ja się boję. Nie wiem. Ja do Grey idę.
Ja idę na diaksy jak coś.
Tak. Dobra, to idź weź pozbieraj na Sharpnessa i na Prota i ewentualnie na piecyk. I na Grey będą szli.
Do nas idą?
Chyba. Tak.
Czy będą?
Jest nawet dwóch w bazie są. What? No to robi wrażenie.
No, robi, robi.
Ja wiesz, że oni są teraz... O dobra, gdybym pomyślał.
Mamy Sharpnessa.
Gdybym pomyślał.
Sharpness jest jedynka, tak, to jest jedynka. Dobra.
O nie!
Oni są różowej w bazie z tobą, tak? Bo cię widziałem chyba. Zostać w bazie, czy do ciebie iść?
Jest! Nie! Bloku się zblikowały, ten hypixel jakiś...
Aj.
No, buduje się blokami, a tu nagle kurde mnie cofa. W bloku totalnie.
Chyba idzie. Już nie wiem.
No nie no, nie będą szli, ale kurde no, ten hypixel. Ja nie mogę, tym razem gram na czymś innym. Nie, kurde. Kurde, no tutaj fireball są takie, że tak powiedziałbym, nie wiem po co go kupiłem, ale kupiłem go taką.
Leży. Kolejny leży.
Co jest? Jak ty robisz?
Try hard. <laughs>
Wrażenia. A kurde, spadłem znowu, ale nie znowu.
Zapomniałem licznika CPS-ów sobie odpalić, ale to... Kurde, nie mam siekiery.
No nie. Też nie wiem siekiera.
Aj! Rzucił.
Nie, no kurde, myślałem, że nie... No kurde, co jest?
Dobra, ale może mogłem sobie siekierę ogarnąć. Muszę teraz ogarnąć siekierę.
Nie w ogóle... Ja nie wykiwałem! Ja na górze ich bazą. Oni myślą, że zginąłem.
Sobie wezmę.
Wiesz? O kurde, oni mają bitwę. Bitwę.
Dobra, wykorzysta. Myślisz, że oni się klepią z kimś?
Ja bym korzystał, ale...
Co, nie mam żelaza.
Dwóch jest w barze. W sensie...
Swojej?
Starej.
W sensie swojej bazie, tak?
Tak, swoje, tak jest. No, co ja zrobiłem?
Ja kupiłem sobie siekierę, bo...
No, nie da się! Tak ja jest zbitowany, jak ja ciągle się w tym bloku. Nie da się. Nie da się w tym radzić. Zmieniamy na stronę. Tak nie działa. To... Może do Aqua pójdziemy? Ktoś... Kurde.
Nie mają łóżka! Tylko lag. Jeden led! Został jeden mam.
Ja idę na... Powiedzieć. Na pewien team, który mnie ogólnie nie wkurza na razie, bo...
Nie wiem, jak ten gościu pilnował łóżka, ale nawet nie zobaczył mnie.
Ale znowu...
Chyba. Ten jeden. A już zobaczyli mnie, to już było za późno.
Nie no! Ale nie uwierzysz, co tutaj... Nie no, nie uwierzysz, co robią w bazie...
Kto?
Nie no, jak on mnie... Widzi? Nie widzi mnie. On mają tu jedno łóżko chyba. Proszę, żeby mnie nikt nie widział, no. Chociaż raz chcę zniszczyć to... Po prostu wystarczy mi bloków, to się wraca.
Kupiłem protection.
Dobra.
Więc zbierz na większe protection, mi się wydaje. Bo się przyda w sumie.
Fajnie. Więc wiem, że...
Czy dwa diaksy są tu? Tak, nie. Jeszcze 12 sekund.
Mi się wydaje, że ci albo są jakiś dobrzy, że... Mi się wydaje, że nie na tyle do...
Póki czekam na diaksy, to oto jest moment na zostawienie suba. O, mam diaksa. Mam nadzieję, że zostawiliście.
Zdążyliście zrobić chyba? I łapkę w górę.
Jakie tanie reklamy puszczam. <laughs>
I łapkę w górę zostawiliście. Żeby musicie to zrobić.
Muszę zostawić, dobra. Kupuję nam kolejnego. Ej, co kupić ten? Pułapkę czy sharpness? Znaczy protection większe.
Ja nie mogę, nie starczyło mi bloków.
Okej, ja kupię protection.
Jeden mnie nawet widział chyba. Wiesz, jaki most zbudowałem?
Ja mam bloki.
I mi nie starczyło bloków. Masz bloki?
No.
No, nie widzę.
Walnęli fireballa.
Wiedziałem. Wiedziałem, że to. Aż po prostu miałem to wyliczone, że oni...
No to było logiczne, że opuszczą fireballa.
No tak, ale ja wiedziałem, że oni będą fireballem ten, bo... Jakby, patrz, mamy prawie idealne do budowania.
Aha. Ten. Muszę cofnąć, ale dobra. I tak mam dużo surowców w tym czeście.
Nie mi fireballa. Nie, nie fireballa, no ile on ma tych fireball?
Nie wiem, on jest jakiś bogaty w te fireballe.
No co jest grane?
Jak on do nas nawala z tymi fireballami, tak bang, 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 nie wiem. Jeszcze sobie zbroi nie kupiłem. No tak.
Obsydian mają!
Obsydian mają?
Zrzuciłem jednego. W ogóle nie, nie.
My sobie jesteś bogaci. My sobie jesteś bogaci.
Nie, nie da się, Mati, nie da się po prostu.
Ej, masz ten na golda trochę?
No to tak. Może uda mi się kupić obsydian.
Potrzebuję 3 gold, 2 golda.
Nie patrz mnie! Jednego gola mi brakuje.
Ja 2 golda potrzebuję.
Lenski, może pójdziemy na nich razem.
No dobra, tylko przydałoby mi się...
Dobra. Dawaj, Mati, ty wjeżdżasz do nich.
A masz ten, dwa, znaczy złota na zbrojkę?
Mati, chodź, idziemy.
Ale dobra, prowadzisz tą zbrojkę.
Dobra, chodź. Idziemy, Mati, do nas w bazie. Tam, idzie o tamtej, weź go. Zjedź go. Zjedź go, bo ja elektrowych pickaxe. Na górze jest.
Ale u nas w bazie, na górze?
Tak! Dobra, pilnuj tutaj! Nie, nie, dobra, idź tam, idź tam, szybko, szybko, szybko! No nie wygusą! Co oni robią? Nie, nie, nie.
Ma 3 HP. Dead.
Zniszczyli mnie. Proszę, leci. Nie.
Aj!
Leona, a ty żyjesz? Nie żyjesz?
Nie, nie żyję. Zniszczył mnie. Ej, ale jednego zdążyłem zabić, tylko.
Dobra. Dobra, ja dedam ogólnie. Gdzie?
No, prawdopodobnie tak, bo masz ich dwójkę, a oni mają łóżko. O dalej. Ty jesteś jeden.
Jeden.
Chyba, że tryhardujesz. Jest...
Jeden poszedł z bazy wyszedł.
Tak, jeden wyszedł z bazy.
Specjalnie pewnie, żeby mnie zbejtować. Drugi jest. Okej.
Ja zbuduję to.
<coughs>
Nie, nie mam jak. Bum. Cia. Nie zepnęło go to!
To jest najgorsze. Najgorsze jest to, że oni mają obsydianem. Będziesz TNT walić?
Nie, no, nie mam teraz jak zrobić to. Jeszcze chłop ma...
No będzie ciężko.
Jo! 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 Nie no!
Padniesz już chyba, co nie? Aj.
No nie!
Dobra, ale to i tak była bardzo dobra gra, więc zostawcie suba, i siema.